Witajcie, moi drodzy, w pierwszym filmiku na moim kanale. Właśnie wylądowaliśmy w Norwegii, jesteśmy w centrum. Jest pół do 14 i mamy półtorej godzinki do zameldowania się. I będziemy tutaj do środy, a mamy niedzielę. Także zobaczcie, jak pięknie jest w ogóle. Zupełnie inny klimacik niż w Polsce. Choć pogoda nawet lepsza, bym powiedziała. Przyjechaliśmy tutaj dla śniegu, a tego śniegu nie ma, więc tak jest okej. Po obejrzeniu okolicy poszliśmy coś zjeść, ale jak zwykle pierwsza knajpka na wyjeździe okazała się niewypałem. Wybraliśmy tajską, no i było to zjadliwe, ale po Tajlandii mamy troszkę inne oczekiwania. Szliśmy, słuchajcie, pod... O, tutaj widać. 7-Eleven. Idę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ogólnie sklepik bardzo mały i bardzo mało asortymentu, dlatego nic tam nie kupiliśmy i po prostu wyszliśmy. Zobaczcie, jak cudownie to wygląda. Tu są najbardziej kolorowe budynki w Stavanger. I ogólnie ta ulica nazywa się Color Street, także jak będzie ciemniej, będzie dużo ładniej. Pogoda nam niestety nie sprzyja, bo zaczęło padać i ogólnie ma padać przez cały nasz wyjazd. No, trudno, no. Jutro najprawdopodobniej, słuchajcie, idziemy w góry. Zobaczyć taką skałę. To jest taki ala punkt widokowy. Będziemy płynąć promem przez fiordy. A teraz idziemy sobie zobaczyć port. Jest ładnie, ale w niedzielę praktycznie wszystko jest pozamykane, dlatego troszkę wymyślamy sobie zajęcie.
I słuchajcie, jesteśmy tutaj w nocy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Okazało się, słuchajcie, że wycieczki na tą skałę jutro nie da się nam zorganizować, takiej z przewodnikiem i tak dalej. Tylko znaleźliśmy Polaczka na grupie na Facebooku, który nas zawiezie. Także wyszło jeszcze lepiej, bo taniej i milej. I bardziej prywatnie, <laughs> można powiedzieć. Witajcie w dniu drugim. Słuchajcie, jesteśmy już, idziemy na tą skałę. Ogólnie jest duży wiatr, nie pada, więc to jest super. Ale jest mega zimno, mega lód, więc zobaczymy, co to będzie. A jestem podjarana. W sumie to nigdy nie byłam w górach, więc to będzie mój pierwszy raz i to w Norwegii, także strasznie wieje. Zobaczcie, jak cudownie. Idziemy już dopiero 20 minut. A jeszcze z 2 godzinki takim tempem. Zobaczcie, jak pięknie, a tam daleko widać fiordy, drugie jeziorko. Im wyżej, tym zimniej i bardziej wieje. Zobaczcie, tu jakaś rzeczka pod spodem, tutaj mostek. Ale to cudownie wygląda. Mam perspektywę na 0,5. Jest cudownie. Teoretycznie pokazuje, że jest 4 stopnie, no ale wiadomo, tutaj jak wieje, to jest dużo chłodniej. Ale powiem wam, że wędrówka bardzo mi się podoba.
W końcu widać śnieg. Powiem wam, że wydaje mi się, że jest połowa drogi. Ale w połowie drogi też dotąd włączyłam sobie dopiero trening na zegarku. Więc trochę lipa. Ale zawsze coś. Strasznie. Strasznie. Ale za to widoczek jest przepiękny. Co to, sopelek? Już miałam. Słuchajcie, doszliśmy do końca. Zerwała się taka wichura. Dosłownie musieliśmy tylko za jedną górkę małą przejść, już byliśmy na miejscu, tak po prostu. No ale było tak stromo, że naprawdę niebezpiecznie zrezygnować, więc wracamy teraz. Pójdziemy, tam była taka budka, więc tam sobie coś zjemy, pożyjemy troszkę i będziemy wracać. Ale przygoda. No powiem wam, że jest ostro. Tak wieje, że strach iść. Ale nadal pięknie. Coś tam słoneczko próbuje wychodzić, ale nie wychodzi. Powiem wam, że wieje turbo gorzej teraz jak schodzimy, niż jak schodziliśmy i na samej górze. Ale przynajmniej wieje w ten sposób, że nam pomaga szybciej schodzić, więc dla mnie jest ok. Mijaliśmy ziomka, który szedł do góry, jak my schodziliśmy. W trampkach, bez czapki, bez rękawiczek. Więc nie wiem, czy da sobie tam radę. Szczególnie, że naprawdę tam jest momentami tak ślisko, że Michał zjeżdżał, a ma zimowe buty. Także powodzenia życzę, a zobaczymy. Znaczy nie zobaczymy, bo już go pewnie nie spotkamy. O, Ciekawie. Witajcie kochani w dniu trzecim. Jutro już wyjeżdżamy, a dzisiaj, słuchajcie, poszliśmy zobaczyć te trzy krzyże, które średnio mnie interesują. Jestem, słuchajcie, tak zmęczona. Szliśmy tutaj 6 km, miało być 5 i miała to wyjść godzina z buta, a wyszło nas, już wam mówię, godzina 40. Ale za to tutaj jest ładnie. <laughs> Słuchajcie, jest 19. Właśnie wyszliśmy z domku zobaczyć pokazy świateł. Zaraz idziemy na drugi, bo ten przed chwilką to był pierwszy. Powiem wam, że spoko to wygląda, ale spodziewałam się czegoś innego, więc mam nadzieję, że ten drugi będzie dużo, dużo ładniejszy. Ale ogólnie powiem szczerze, że 3 dni takie tutaj to wystarczające. Już dzisiaj po tych wczorajszych górach to tak mnie plecy, słuchajcie, bolą, że nie mogę po prostu się ruszać. O stopach to już nie wspomnę. No ale nie ma nic za darmo, nie? Widoczki jednak były tego warte, nie powiem, że nie, więc nie mam na co narzekać. No poza tym bólem trochę, nie? A i tak fajnie, bo za miesiąc w lutym jakoś chcemy jechać do Zakopanego, w którym też nigdy nie byłam, więc tam też dużo chodzenia będzie. Co prawda nie po górach, takich stricte, no ale pod górkę, więc troszkę trzeba poćwiczyć przed. A co do tej wycieczki, no to też za dużo nie pozwiedzaliśmy.
Bo zostało nam stare miasto, za chwilkę idziemy, za chwilkę, no jak zgłodniejemy, troszkę pochodzimy, to idziemy na zupę rybną, która jest mega polecana tutaj. Jest mega zbita, jeżeli chodzi o te rybki i tak dalej. I to jest właśnie w stronę Starego Miasta, więc zobaczymy, czy tam dojdziemy, czy nie. No bo miasto ogólnie, to Old Town to jest naprawdę bardzo ładne, z tego co widziałam po innych filmikach. Ale czy nam się będzie chciało już po tym całym chodzeniu, to zobaczymy. Witajcie w dniu czwartym. Za chwilkę już wyjeżdżamy na lotnisko, jeszcze po magnesy trzeba zajść. I wracamy do Polski. W sumie fajnie, ale tyle dni myślę, że to jest naprawdę wystarczająco i dłużej to już by było takie na siłę. Już zobaczcie, tam wszystko to są góry. Zbliżę wam troszkę. O. Cudownie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj, słuchajcie, była taka ładna pogoda, że uznałam, że nie mogę tego zmarnować i poszliśmy na spacerek. Załatwiliśmy sprawy. Byliśmy w banku, musieliśmy kupić przedłużacz, już wszystko jest ogarnięte. A teraz zwijam do pracy. Już się powoli ciemno robi, bo jest po 15. Ale nadal ładnie. Inny w ogóle humor jest, jak jest słoneczko. Witajcie, moi drodzy, właśnie wróciłam z pracy. No i po drodze zaszłam do Stokrotki, kupiłam takie kwiatki, słuchajcie, bo te są wczorajsze z Lidla, a dzisiaj sobie jeszcze do niej dokupiłam taki wazonik, bo mam ogólnie bardzo dużo wazonów, ale takich większych na większe bukety, a na takie właśnie mniejsze to nie miałam, dlatego sobie dokupiłam, no ale jednak okazuje się nadal być za duży, więc dlatego dokupiłam Kolejny. No i sobie zrobimy taki ala mini bukiet. A że dzisiaj jest, słuchajcie, słoneczko, było naprawdę piękny dzień. Jutro już ma być gorzej, bo jutro ma padać, no ale kot ma szajbę. No ale dzisiaj była już taka stricte wiosenna pogoda, więc uznałam, że musimy sobie troszkę tej wiosny do domu przynieść. No i słuchajcie, taką wiosnę mamy. Nie w domku. W ogóle byliśmy teraz w tej Norwegii, no nie? No i kupiłam, słuchajcie, taką gorącą czekoladę, ona jest bez cukru. W sensie ma 23 kalorie na kubek i problem jest taki, że robi się na wodzie. A ja na wodzie nie lubię nic, co jest czekoladowe, więc zobaczymy, czy to w ogóle będzie smaczne.